Siema, siema, witam was przeziębiony snajper, lekko coś tam ten. No, witam was na stronie csgoskins.com, link do strony w opisie z kodem SNAJPER0 2 zł oraz 10 groszy na start i plus 10% do depozytu, więc przykładowo wpłacając 10 zł macie złotówkę za darmo, a wpłacając 100 zł na przykład macie już 10 zł za darmo. Przypominam również o rozdaniach na stronie, które macie w tym momencie na ekranie. Wpłacając minimum 8,40 macie szansę na wyrobienie takiego umpa za 33 zł, nawet takiego akacza za 210, a wpłacając minimum 10 zł macie szansę na wydropienie M4A4 The Coalition za 383 zł. Łączna wartość skinów, które musicie minimum wpłacić tutaj, no to jest ogólnie około 1000 zł, jak sobie wszystko dodacie. Przypominam również o tym, że jak wygracie, to wyświetli się wam taki oto komunikat, że wygraliście, no i potem tego skina macie do odbioru tutaj w swoim ekwipunku, klikając po prostu odbierz. My w dzisiejszym odcinku mamy 15 tysięcy, mamy jeszcze 18 tysięcy w ekwipunku, także coś sobie tam pootwieramy. <clears throat> Co bym tak naprawdę dzisiaj chciał pootwierać? No to myślę, że zrobić profit. Zrobić profit. I chciałbym pootwierać na pewno coś ze skrzynek z CS-a. A oprócz tego coś na pewno powygrywać. Dobra, za 6000 sobie stwórzmy na standardzie. No, jest to Jester. 6% na kosę. Znaczy 6% na special item w sumie. Więc zobaczymy. Mamy bitwę za 6000 zł. <clears throat> Miejmy nadzieję, że to wygramy. No pierwszy nam średnio. Choć nie, ej, myślałem, że to jest szkieleto, no to grafit. Bardzo ładnie. Ojejku, jak Fire Serpent wypadł. Fire Serpent wypadł. No to nieźle, Botemili. Botemili nas chyba poskromił, że tak powiem. Poskromił. No tutaj średnio. Ale nawet byśmy tego na underdogu nie wygrali, z tego co widzę. Chyba że coś dla bota Michaela wydropi. Na razie średniawa. No nie, nawet underdoga byśmy nie wygrali. Bot Emily zgarnął potężny zysk. Zrobimy sobie jeszcze raz taką samą bitwę. Na czterech spróbujemy tym razem. Stanie nam wtedy 2000, no ale to jeszcze będziemy mieli na skrzynki. Więc zobaczymy. Cztery skrzynki, brawo. No 6% na kosę jest. Także sporo, no nie. No nie, i karambit najdroższy, jaki mógł wypaść, wypadł dla bota Michaela. I jeszcze Fire Serpent mu wypadł. Co jest grane, ej.
No i bym nie, no dobra, jeszcze Golden Koi mu wypada. Co? Jeszcze jeden, same czerwone mu wypadły. Co jest grane? Ale mi w ogóle też bardzo dobrze wydropiło. Dwa razy ten grafit. No ale to byśmy też tego underdoga nie wygrali. Dobra, no zostało nam 500 zł. Mamy punkty, więc punkty sobie zużyjemy. Postrzelamy. 50, 50, 90 i 61, spoko. <clears throat> Mamy 1800 zł. Tania skrzynka jakaś taka właśnie typowo z CS-a, która to będzie? Danger? O, Danger kosztuje tanio, to dodamy sobie tak 5 Dangerów. Fracture ile kosztuje? 140, no to z 3. No i dobra, zostawimy sobie jeszcze 400 zł na następną bitwę. Dobra, skoro nam standardnie chce siąść, to dodajmy underdoga. Zobaczymy. 8 skrzynek, dodamy sobie bot. O, nie trzeba dodawać botów, bo ktoś dołączył, ale dwa boty sobie dodamy. Yolo Slow dołączył do nas. Zobaczymy. Pierwszy nie siadł. No ale dobra, to pierwsze to każdemu nie siadło, także spoko. Drugi coś dał, ale nie dużo. 193 zł za jedną skrzynkę płacimy, więc jedna kosa by musiała chociaż wypaść. Albo coś wartego więcej. Oho, bot Rosso dostał. Ale dobra, to jest underdog, no tak, zapomniałem. I jeszcze jedną kosę dostał. Bot Rosso. I kosa dla Yolo Slowa. Safari. Dwie skrzynki zostały, 20 zł różnicy. Oj, to może być drogie. Jest drogie. Urban Mask, Szkieleton. Dawaj Botisamu. No nie, no co jest grane? Czemu ja nie wygrywam takich bitew? 400 zł nam zostało. Dobra, jeszcze jedno sobie ustrzelimy. Okej. <clears throat> Damy sobie 3 razy tego. Dajmy na czterech i na tym underdogu. No proszę, musi coś siąść w końcu. Musi coś w końcu siąść. No jak to tak, że nie siądzie, to jest niemożliwe, ej. Dobra. Jest kosa. Jest spoko. Tylko byśmy to wygrali, obyśmy to wygrali. Dobra, spoko. Bo to Alex nas prześcignął. I proszę. Dobra, mamy to, jeszcze kosa wypadła jedna. Spoko, mamy plus, mamy profit, mamy piękny profit. Dobra, te fracture case'y są faktycznie dobre, więc ja bym sobie w nie poszedł mocno. Czterech graczy jeszcze raz i underdog. Bitwa za dwa koła. No na razie to 15 tysięcy przewaliliśmy, więc mega dobrze nam poszło. Pierwsza bitwa dopiero wygrana na dzisiejszym odcinku. Dobra, i tu nieważne, czy przegramy, czy wygramy, to jest ostatnia bitwa, bo to tak nie może być. Ewidentnie dzisiaj nie mam szczęścia, więc nie mogę przewalić całego budżetu, tak?
Nie mogę przewalić całego budżetu. Bot Rosso Print Streama, ładnie. Dobra. Spoko. Tylko że byleby się ta bitwa zwróciła, nie? O dobra, bot Rosso kosa. Ładny, Crimson Webik. Bez kosy. <clears throat> Dobra, no wszyscy są mniej więcej podobni oprócz bota Rosso. Okej, bot Isamu wydropił drogo, nas prześcignął lekko. I tu niestety dla nas wypada. Dobra, 6 skrzynek. Jest kolejna kosa dla bota Isamu, więc bot Isamu już z nami nie gra. I bot Michael by musiał coś wydropić jeszcze. Kurde no. 30 zł. No nie no, znowu fatalnie. Trzy skrzynki zostały. 40 zł różnicy, wszystko jest możliwe. Kurde, nie. Dobra, ale w słabym stanie. Dobra, prześcignął nas. Glock Voyage mu wypadł z StatTraku. Proszę, słaby stan. Jest, słaby stan. Dobra. 13 zł różnicy. Oj, prześcignę. Nie, 2 złote. 3,5 tysiąca zgarnął bot Michael. No i co? No i to sobie wymienimy. 1, 3, 7, 9, 9. 18 zł, zawsze coś. No i co? No zostało nam tylko 18 tysięcy w ekwipunku. Więc prawdopodobnie będzie to na następny odcinek. Także co, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia do następnego. Trzymajcie się, narka.